Z tej strony Attic Brick, a dziś zrecenzujemy sobie to coś, słuchajcie, nie mam pojęcia, co to jest. Po prostu widziałem, zapragnąłem i kupiłem, więc tak. Mamy tutaj jakieś trzy magazyny, które ogólnie nie są do tych dodatków. I też trzy jakieś dodatki tej budowle z LEGO Star Wars, a to wszystko za dość korzystną cenę, bo zapłaciłem tylko za to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No więc myślę, że naprawdę super i tu są jeszcze chyba nawet plakaty w tych magazynach. Więc co? Myślę, że możemy zabierać się do otwierania. Mam mój niezawodny nóż, który jest ze mną na każdym odcinku prawie, jeśli chodzi o takie otwieranie czy recenzję. No i dobra, wyjmijmy sobie to, bo to tu jest przyklejone klejem i to mi się już nie podoba. No okej. To, to jest akurat luzem rzucone. No i otwórzmy sobie tą folię, weźmy sobie zedrzyjmy w sumie już. Okej. No i to mi się strasznie nie podoba, że to jest w większości klejem zrobione. I tu się nam magazyn drze. No to jest wielki minus, jeśli chodzi o to. No nie wiem, jak to zrobić, żeby się nam nie podarł, więc weźmy sobie na początek ten dodatek. Okej. No i oczywiście też musiało się coś z tym stać. No naprawdę słabo, jeśli chodzi o to. Yy, mi się to już nie podoba. Na szczęście to było w miarę jeszcze tak lekko zrobione. Okej, a więc dalej. A nie, wiecie co, to są trzy magazyny, te same. Więc fajnie. I to są właśnie dodatki do tych magazynów, ale myślałem, że wręcz przeciwnie. No dobra, trudno, podrze się z tyłu. Nie moja wina, tylko tego, że to tak zrobili. Może to sobie potem klejem zrobię. No i ja myślę, że dzisiaj przyjrzymy sobie na szybko tylko plakaty i dodatki, bo y, by się zapowiadał za długi odcinek. Na początku możemy sobie przejść do naszych dodatków, bo szczerze mówiąc tylko dlatego kupiłem to wszystko i też dlatego, że było w korzystnym cenie. Ze sobą nożyczki, więc zacznijmy od tego em, Speedera Reya, chyba tak. No i weźmy sobie to tutaj, normalnie przetnijmy. I chyba za mało przecięłem. A nie, w sumie wręcz chyba idealnie. A nie, dobra, przetnijmy jeszcze trochę, bo no słabo to wyszło tu. Okej, i teraz chyba powinno być już lepiej. Tak, mamy i wysypmy sobie najpierw jedno. No i to chyba wszystkie elementy. Więc to jeszcze bierzmy sobie na bok. No i co? Ja się biorę do budowania i widzimy się za chwilę. Więc tak to się wszystko prezentuje. Moim zdaniem całkiem nieźle. Jest tutaj naprawdę dużo fajnych elementów i ciekawych, które mogłyby się jakoś znaleźć fajne zastosowanie w jakimś na przykład Lego mieście. Jakby ktoś takie coś chciał zbudować. No i okej. Okay. Mamy tutaj taką fajną lornetkę dołączoną, jak i, i no Nie jestem pewien, czy to miał być miecz świetlny, ale chyba właśnie tak. I taką jakby szybkę, bo to jest taki mini model tego wszystkiego. No i albo to, nie jestem pewien, ale to jest chyba silnik. No, nie wygląda to jakoś bardzo dobrze, ale ja się tam nie znam na Star Wars, po prostu kupiłem, bo fajne elementy. A więc tak, myślę, że możemy przejść do, przejść do następnej budowli. Z tą następną budowlą pomyślałem, że to będzie ten Droid Gunship. Chyba tak to się czyta. Okej, więc weźmy sobie wszystko na dół. Otwórzmy sobie tym razem dobrze, w sensie na raz. Okej. Pum. I jest. O, to są naprawdę ciekawe elementy, no. To może naprawdę świetne zastosowanie swoje znaleźć. Już widzę naprawdę dużo fajnych elementów. No na serio, myślę, że się opłacało kupić. No dobra, ja się biorę do budowania i widzimy się znów za chwilę. Dobra, ogólnie już to złożyłem, ale jestem bardzo zawiedziony, bo no po prostu jednego elementu nie da się tutaj wręcz przyczepić, a mianowicie jest to właśnie to działko. No po prostu nie da się, tak, odpada i nie chce się do końca przyczepić. A boję się, że to odpadnie, jak przycisnę mocniej, więc no niestety, ale to jest wielki minus. No ale jeśli chodzi o samą budowlę, no moim zdaniem nie jest aż taka duża, ale nie jest też taka mała. Mamy tutaj naprawdę fajne elementy wykorzystane, na przykład te dźwignie, które się fajnie ruszają. No i te ogólnie te duże takie jakby kółka, te płytki trochę. No i ogólnie ten przezroczysty klocek też jest bardzo fajny. Ja mam tutaj trochę słabe oświetlenie, więc tego za bardzo nie widzicie. A o te, okej, teraz tak widzicie. Ale jest naprawdę fajnie i to wygląda, jakby się unosił ten statek. Więc co? Ja myślę, że możemy przejść do ostatniej i myślę, że najlepszej budowli. Vulture Droid, chyba tak to się czyta. No i to jest moim zdaniem najprostsza i najlepsza też budowla do skonstruowania. Zresztą sami się zaraz się przekonacie, ale najpierw trzeba by to sobie otworzyć i wszystko wysypać. Otworzymy sobie to tak, aby nic tutaj nie uszkodzić, żeby to zawsze można tam gdzieś wrzucić. Dobra. I ogólnie jest tutaj dość sporo elementów, które mogą mi się z czasem przydać, ale na razie raczej nie będę tego rozbudowywać. No i okej, więc co? Ja się zabiorę do budowania i widzimy się za chwilę. Ostatnią budowlą jest właśnie to coś, nie mam pojęcia, jak to się nazywa, chyba właśnie ten... Ym, już czekajcie, patrzę. Vulture Droid, chyba tak. No i ogólnie to bardzo fajnie wygląda, to jest ten mini model tego statku całego ze Star Wars. Yy, no ja nie mam pojęcia, co mógłbym o tym powiedzieć, jest całkiem prosto skonstruowany i jest do tego wykorzystane naprawdę parę fajnych elementów, które naprawdę mogą się też przydać w jakichś budowlach. No i co, ja myślę, że teraz y, możemy sobie obejrzeć te plakaty i kończymy powoli odcinek. Na jednym plakacie mamy takiego oto Kylo Rena, oczywiście z LEGO Star Wars.
W tym plakacie mamy kolejnego Kylo Rena, tym razem w trochę innym stroju, no, yy, no to co, dwóch Kylo Renów mamy. A na ostatnim plakacie na szczęście nie mamy tutaj Kylo Rena, tylko jeden właśnie z tych statków, jakąś fajną budowlę yy, i ogólnie widzimy tutaj na dole napis Nigdy nie trać nadziei. No i ogólnie rzecz biorąc, to jest chyba jakaś tam mini wojna czy walka. No nie jestem tego akurat za bardzo pewien. Myślę, że naprawdę fajnie, te, y, że no po prostu zrobili tak, takie coś, że dostajemy tutaj trzy świetne magazyny za tak małą cenę. No i ogólnie te elementy, no już by się z tego dało coś zbudować, jakby się tu rozłożyło jakiś może, no nie wiem, może jakiś statek mini. No i co, jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i cześć!